Cześć, tu Ania. Witaj na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z filmem, kiedy dziecko zaczyna chodzić. Jeżeli interesuje Cię temat, zapraszam do oglądania. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent dzieci zaczynają chodzić w wieku od skończenia jedenastego miesiąca życia do skończenia trzynastego miesiąca życia. To jest tam ten przedział, gdzie dziewięćdziesiąt procent dzieci się mieści. Jeżeli twoje dziecko mieści się w tym przedziale, to jest totalna norma. <laughs> Taka dziewięćdziesiąt procent norma. Normą też jest pięć procent w jedną stronę, pięć procent w drugą stronę, a mianowicie pięć procent od skończenia dziewiątego miesiąca życia do jedenastego miesiąca życia oraz od trzynastego do skończenia osiemnastego miesiąca życia. Już tłumaczę, jak najczęściej to wygląda. Jeżeli chodzi o ten pierwszy, pierwszy przedział, ten najwcześniejszy, od skończonego dziewiątego do trzynastego miesiąca życia, to najczęściej są to dwa typy dzieci. Po pierwsze, albo taki chudziaczek, szczupaczek, ale silny, <laughs> to, to wtedy tak po prostu sobie wstaje i patrzy, że jest lekko, to idzie. <laughs> I to się już w dziewiątym, dziesiątym miesiącu zadziewa. A po drugie, też dzieciątko szczuplutkie, ale takie, taki buntownik, że co, że ja nie mogę chodzić? O, właśnie, że mogę. Pokażę wam, mamo, tato. <laughs> I wtedy też wstaje w wieku dziewięciu, dziesięciu miesięcy, taki buntownik właśnie. A jeżeli chodzi o tą e, późniejszą grupę, między trzynastym a osiemnastym miesiącem życia, to najczęściej, e, i ta pierwsza grupa to jest, e, to są właśnie ekstrawertycy. Najczęściej są to właśnie ekstrawertycy. A ta druga grupa, ta późniejsza od trzynastego do osiemnastego, to najczęściej są to introwertycy. I też dwa rodzaje introwertyków tutaj zauważyłam w tym przedziale, jeżeli chodzi o rozpoczęcie chodzenia. Pierwszy rodzaj introwertyków to taki, że on musi idealnie raczkować.
Bez idealnego raczkowania to ja nie wstanę. <laughs> I żeby wyćwiczyć idealne raczkowanie, no to trochę czasu to zabiera, tak mniej więcej piętnaście szesnaście miesięcy. <laughs> I dopiero wtedy, jak już idealnie raczkuje, to zaczyna wstawać i to chodzenie też chce mieć idealne. Dlatego bardzo szybko, bardzo ładnie zaczyna chodzić właśnie w wieku tych piętnastu, szesnastu do osiemnastu miesięcy. <laughs> Druga grupa tych introwertyków, którzy zaczynają troszkę później chodzić, to jest taka, że jest to dziecko bardzo mocno skryte, introwertyczne, takie, że troszkę się boi wstać, jest, jest niepewny siebie. Z natury jest właśnie takie bardzo mocno, mocno introwertyczne. Takie, że e, e, troszkę się boi świata, troszkę taki niepewny siebie jest i tak próbuje, ale upada, więc się boi ponownie próbować. I te próby są takie właśnie powolne, że bardzo powolutku, e, bardzo powolutku zaczyna chodzić, tak próbować. Jak padnie, upadnie, to boli, dlatego niechętnie próbuje, no ale próbuje. No i w wieku już osiemnastu miesięcy zaczyna ładnie chodzić. To są e, grupy, które z moich obserwacji wynika, w jaki sposób dzieci wstają i zaczynają chodzić. <laughs> Jeżeli podobał Ci się film, zostaw lajka. Zostaw po sobie ślad w komentarzach, będzie mi miło. Subskrybuj, aby nie ominąć kolejnego odcinka. I widzimy się następnym razem. Pa!